Cześć, Adam Ostrowski, fizjoterapeuta, a to szósty odcinek czwartego sezonu serii Poćwicz kiedy boli. Cały ten sezon jest poświęcony kończynom dolnym i mam dla Ciebie dzisiaj ciekawe trzy fajnie skomponowane ćwiczenia, które są troszkę już trudniejsze technicznie, ale zachęcam Cię do tego, żeby się do nich przyłożyć, bo wykonane one jako tako już dają duże korzyści, bo też są w ważnym obszarze, dotyczą ważnego obszaru w Twoim ciele, ale dopracowane do perfekcji czy do bardzo dobrego poziomu technicznego dają naprawdę wyśmienite efekty. Ćwiczenia z dzisiejszego odcinka będą dotyczyć stawów biodrowych. I pomyśl sobie o tym tak, że Twoje biodra lubią obciążenie i lubią ruch. To jest duży, mocno zbudowany staw, ale często w rzeczywistości my obciążamy je cały czas w jednym ustawieniu, cały czas w jednym punkcie, na przykład podczas stania czy chodzenia. Nie wykorzystujemy tego potencjału, więc dzisiaj bierzemy się za biodra i chcemy wykorzystać ten ich potencjał, chcemy rozbudzić ten ich potencjał w Twoim codziennym życiu. Uwaga! Ten materiał ma charakter edukacyjny i nie jest poradą medyczną. Jeśli nie jesteś pewna, pewny swoich objawów, skontaktuj się ze specjalistą. Pierwsze ćwiczenie to hip thrust, czyli wypchnięcie bioder. I będzie to taki mostek na podwyższeniu, ale podwyższenie będzie pod plecami. Czyli możesz do tego wykorzystać kanapę, sofę, świetnie do tego się nadają rogówki. I opierasz się w połowie pleców, czyli tam, gdzie kończą się Twoje łopatki. I zobacz, że nie leżę głową i łopatkami w ten sposób, tylko zostają one w powietrzu. Stopy ustaw pod kolanami i w tej pozycji będziemy zginać i prostować biodra. Najważniejsze, na czym powinieneś, powinnaś się skupić, to utrzymanie pozycji tułowia, czyli kiedy moje biodra idą w dół, to głowa idzie w górę i jednocześnie kiedy wypycham biodra do góry, no to wtedy głowa odchyla się do tyłu, ale nie odkładam jej na te oparcie. I teraz zobacz, czego chcesz uniknąć, czyli na przykład teraz moja głowa leży, a tyłek chodzi, no to jeżeli masz jakieś problemy z kręgosłupem lędźwiowym, no to to może być zabójstwo. Dodatkowo czego nie chcemy, no na przykład tego typu akcji, czyli moja głowa i klatka piersiowa są w miejscu, a pracują tylko biodra. Nie, w tym ćwiczeniu wykonaj ruch w stawach biodrowych, a utrzymaj pozycję klatki piersiowej, utrzymaj pozycję tułowia i głowy.
To jest jeden temat. Druga rzecz, na to ćwiczenie możesz patrzeć dwojako, albo jako ćwiczenie koordynacyjne, to co ja teraz wykonuję, czyli staram się rozgraniczyć ruch w stawie biodrowym, w stawach biodrowych od utrzymania pozycji tułowia, czyli jednocześnie mój tułów jest kontrolowany, a biodra chodzą. I u pacjentów szczególnie z problemami kręgosłupa lędźwiowego w ten sposób najczęściej podchodzę do tego ćwiczenia. Można wtedy wykonać nieco więcej powtórzeń, albo możemy podejść do tego jak do treningu siłowego. Ja tutaj mam 10 kg i zobacz, jeżeli ustawię się z tym hantelkiem, z tym obciążeniem na biodrach, jeżeli nie masz w domu hantelków, wykorzystaj chociażby baniak z wodą, 5 czy 7 litrów wody tutaj może być wystarczające. Wtedy już bardziej mogą popracować moje mięśnie pośladkowe, a jak mówią badania, to ćwiczenie hip thrust z ćwiczeń wszystkich siłowych najbardziej angażuje nam pośladek, czyli warto skorzystać z tego potencjału i wtedy przykładasz dużą wagę do tego, żeby mocno wypchnąć ciężar do góry, nacisnąć, zacisnąć pośladki, zwiększyć ich napięcie podczas wyjścia do góry, tak jakbyś chciała lub chciał, żeby twoje biodra były najwyższym punktem. I z takiej wersji hip thrustu korzystam raczej u pacjentów po operacjach kolan, bioder, tam gdzie chcemy odbudować siłę i sprawność mięśni kończyn dolnych. Jedna i druga wersja jest dobra. Wykonaj kilka serii po 10 powtórzeń z zachowaniem tych właśnie zasad, czyli pamiętaj, żeby pilnować pozycji tułowia i żeby pracowały biodra. Drugie ćwiczenie nazwałem kroczenie tyłem. Jest to nic innego jak aktywacja mięśnia pośladkowego w pozycji pionowej. Ustaw się na dwóch nogach, przenieś ciężar ciała na jedną nogę i wypchnij tylną nogę, napinając pośladek do tyłu. Następnie przejdź na tą nogę, utrzymaj na niej równowagę, a wypchnij tym razem lewą nogę do tyłu. I co tutaj jest bardzo ważne, żeby utrzymać tułów pionowo, brzuch napięty, no i nie wyginać tułowia. Zwróć uwagę, nie chcemy takiej sytuacji. To będzie przeciążało kręgosłup lędźwiowy i pośladek nie będzie odpowiednio zaktywowany. A kiedy wykonam to w takiej jakości, noga do tyłu, pośladek aktywny, no to wtedy jest już zupełnie inna historia. Przenoszę ciężar ciała, lewa noga idzie do tyłu. Możesz sobie myśleć, jakby to był, jakbyś odpychał, odpychała się na hulajnodze albo deskorolce, tego typu ruch. No i teraz myśląc sobie o tym, wypycham nogę do tyłu, utrzymuję tułów pionowo i przechodzę.
I tak jak się nad tym zastanowimy, to właśnie kiedy maszerujemy albo biegniemy, to w ten sposób nasza noga pracuje. Teraz mój prawy pośladek wypchnął mnie do przodu. No i u osób, które mają problem, ten pośladek jest osłabiony, a uwierz mi, dzieje się to często, staramy się właśnie w ten sposób odzyskać tą aktywność. No i często jest to wyzwanie, dlatego że trzeba to zrobić nie przeciążając kręgosłupa lędźwiowego. Więc ostrożnie z tym ruchem, ale w tej wersji jest to całkiem przystępne. Wyprowadzam nogę do tyłu, przenoszę ciężar ciała. Mogę zrobić 8 takich kroków na lewą nogę, 8 takich kroków na prawą. Możesz też położyć dłoń na pośladku i poczuj, czy rzeczywiście udało Ci się Tobie zaktywować mięsień pośladkowy. Tutaj powinno się zrobić twardo. Czy przypadkiem nie jest tak, że noga idzie do tyłu, a pośladek w dalszym ciągu jest nieaktywny, jest miękki. Jaskółka, czyli nasza poczciwa jaskółka, która kojarzy nam się z testem trzeźwości, ale takim bez aparatury. Tutaj wykorzystamy ją do kontroli stawu biodrowego, no bo to właśnie nam jest potrzebne, kiedy chodzimy po schodach, to jest nam potrzebne, kiedy funkcjonujemy. Raz obciążamy jedną nogę, raz obciążamy drugą nogę i chodzi o to, żeby kontrolować miednicę i kontrolować staw biodrowy. Więc to, co Tobie proponuję, to przenieść ciężar ciała na jedną nogę i tym razem tułów nie jest w pionie, tylko idzie nam do pozycji prawie poziomej, tyle ile możesz to kontrolować. Pokażę jeszcze z profilu. Przenoszę ciężar ciała na lewą nogę i wykonuję tego typu skłon. Jeśli wykonam to w taki sposób, no to naprawdę jest to dobre ćwiczenie koordynacyjne, jest to dobre ćwiczenie, jeśli chodzi o kontrolę miednicy. Na co powinieneś, powinnaś uważać? Unikaj tego, żeby kiedy odrywam prawą nogę, żeby mi miednica poszła w ten sposób. To się dzieje bardzo, bardzo często. Drugim błędem byłoby to, a naszym celem jest utrzymać biodra na tej samej wysokości, czyli odrywam nogę, ale jednocześnie utrzymuję miednicę poziomo. I taka sytuacja ma być przez cały ruch, czyli nie chcemy takiej historii. Nie chcemy takiej historii. Ważne jest, żeby utrzymać oś kończyny dolnej. Czyli jak widzisz, tych niuansów jest tutaj trochę. Polecam ćwiczyć to przed lustrem. No i dla niektórych niezbędne będzie podparcie się gdzieś tutaj, przytrzymanie się framugi w drzwiach, czy można wziąć kij od szczotki i po prostu podeprzeć się w przeciwnej ręce. Teraz robię to na lewej nodze, to w prawej ręce trzymałbym podparcie i u niektórych jest to konieczne. Jeśli potrafisz to wykonać prawidłowo, zrób 6 do 8 ruchów na każdą stronę. W wersji rozwiniętej mogłoby to nawet wyglądać w ten sposób. I teraz wypuszczam nogę do przodu.
I znowu do tyłu. Bardzo dobre, koordynacyjne ćwiczenie. Te ćwiczenia razem w pakiecie są bardzo fajnym sposobem na to, żeby zadbać o siłę i kontrolę nad stawami biodrowymi, co odciąży kręgosłup lędźwiowy, odciąży kolana, a sprawi również, że Twoje biodra będą się czuły dobrze. No i napisz mi koniecznie w komentarzu, czy udało się Tobie wykonać te ćwiczenia w zadowalającej technice, czy nie są one dla Ciebie za trudne, no i czy masz z tego jakieś korzyści. Jeżeli masz jakieś pytania co do techniki, co do wykonania, ilości, bardzo proszę, śmiało, sekcja komentarzy jest dla Ciebie. A ja dziękuję za dzisiaj, żegnam się i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!